W najnowszym Fitness Authority przeczytacie, jak można poprzez rowerowy trening cardio zrzucić oponkę i odsłonić mięśnie brzucha. Dowiecie się także, jak wypracować piękne i masywne tricepsy oraz bicepsy. Bardzo ciekawą lekturą może okazać się tekst w dziale zdrowie na temat coraz bardziej popularnego chirurgicznego rzeźbienia ciała. Warto zwrócić uwagę na artykuł w dziale seks, opisujący afrodyzjaki. W nowym dziale styl życia przedstawiamy Wam najmodniejsze plażowe rozrywki podbijające kurorty całego świata oraz możecie zakosztować w rewelacyjnych, lekkich drinkach, które dzięki naszemu tekstowi jesteście w stanie sami przygotować. Oczywiście jak co miesiąc w dziale suplementacja znajdziecie garść informacji na temat najpopularniejszych suplementów diety. Koniecznie musicie zapoznać się z naszym tematem miesiąca, w którym obszernie opisujemy melatoninę i GABA oraz ich związek z dobrym snem i przyspieszeniem regeneracji po wysiłku. W części damskiej naszego magazynu dowiecie się m.in. na czym polegają słynne ćwiczenia z jogi tybetańskiej, w jaki sposób można poprawić swoją wytrzymałość oraz jak można uzyskać piękne barki. Bardzo ciekawy może okazać się dla Was tekst na temat profesjonalnego używania balsamów i kremów samoopalających. Wraz z nadchodzącymi upałami pojawia się problem nadmiernego pocenia. Okres lata to czas dalekich wyjazdów, dlatego może zainteresuje Was artykuł na temat popularnego ostatnio Egiptu. Ukoronowaniem lektury zapewne będzie zamieszczony w dziale seks tekst na temat poprawy swoich łóżkowych doznań i lepszego przeżywania orgazmu.